Witajcie. Wczoraj Wam obiecałam, że pokażę Wam dzisiaj ten sam wzór, co robiliśmy wczoraj w rzędach. Przypominacie sobie? Pokażę Wam go dzisiaj w okrążeniach. Popatrzcie, to jest ten wzór, który wczoraj robiliśmy. Dzisiaj będziemy go robić w okrążeniach, to znaczy na 5 drutach. To nie ma znaczenia, czy będziecie robili na 5 drutach skarpetki, bo możecie również na drutach z żyłką ten wzór robić. Ja oczywiście szkic do niego mam i wszystko Wam pokażę. Będziemy razem robili te raporty, które są na tych 5 drutach, robiąc skarpetki i na wysokość jeden raport. Popatrzcie, tak wygląda ten szkic do tego wzoru. Moim zdaniem tutaj w okrążeniach on jest o wiele łatwiejszy niż ten w rzędach, ponieważ nie mamy tych lewych oczek, co wczoraj robiliśmy, zamieniając te oczka miejscami. Mamy również liczbę oczek podzielną przez 12, tylko nie mamy oczek brzegowych w okrążeniach. Na wysokość mamy, tak jak w tamtym w rzędach, 8 okrążeń. <clears throat> Tak. Mamy tutaj oczka prawe, na niebiesko są zaznaczone, na zielono są narzuty. Na tą cyferkę nie zwracajcie uwagi, ponieważ to jest tak dla mojej informacji, że tu muszę przerobić 8 oczek prawych, tutaj 6. Tutaj mamy na fioletowo znowu dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami i dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę, a więc pod przednimi ściankami. To są te oczka, które dają nam ten skłon w prawą stronę lub w lewą stronę. Dlatego zawsze będę Wam mówiła skłon w lewą stronę albo w prawą stronę, to będziecie wiedziały, jak to dziergać. To chyba wszystko na temat tego szkicu. Słuchajcie, możecie go sobie odrysować na początku tego wideo lub tu w prawym rogu u góry macie znaczek Instagram. Jeżeli tam klikniecie, to otworzy Wam się moja strona Instagram i tam znajdziecie prawie wszystkie wzory, które w ostatnim czasie Wam pokazywałam.
Chciałabym jeszcze z góry powiedzieć, że prosicie mnie na Facebook, żebym Wam przysłała szkice. Moi drodzy, ja mam, mówiłam to już tyle razy, mam problemy z Facebook. Nie wiem dlaczego, już próbowałam, nie chcę kasować tej strony i mam problemy, żeby tam załadować zdjęcia na prywatnych wiadomościach. Dlatego nie gniewajcie się na mnie, możecie sobie tutaj wziąć na stop. Ja za każdym razem pokazuję, jeżeli mam szkic, to zawsze Wam na początku każdego wideo ten szkic jest pokazany i możecie sobie wziąć na stop i go przerysować. U mnie te wzory, te szkice są darmowe. Ja za to nie biorę żadnych pieniędzy. Mówię to tylko dlatego, ponieważ kilka pań mnie pytało, ile kosztuje u mnie, żeby szkic dostały. A więc powtarzam, one są za darmo. I tak, rozpoczynamy pierwsze okrążenie. <clears throat> Tu zaznaczyłam początek, chociaż to niepotrzebne jest, bo mamy tutaj ten krótki koniec i wtedy wiecie, gdzie początek waszej robótki jest. Rozpoczynamy pierwsze okrążenie i na początku mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę. A więc robimy to w ten sposób, że prawy drut wsuwamy pod dwa oczka, które są na lewym drucie, pod tylnie ich ścianki. Przeciągamy włóczkę i to oczko, które tu powstaje, ma skłon w lewą stronę. Następnie mamy trzy oczka prawe. Tutaj był narzut z poprzedniego, znaczy z ostatniego ósmego okrążenia i ten narzut, tak jak na szkicu jest zaznaczony, on przerabiany jest na prawo. Narzut, dwa oczka prawe, narzut, trzy prawe i kolejne, ostatnie dwa oczka, które są na lewym drucie, przerabiamy razem, tylko tym razem one muszą mieć skłon w prawą stronę. Jak to robimy? Wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę i wysuwamy lewy drut. To oczko, które tutaj powstało, ma skłon w prawą stronę. Powtarzamy drugi raport, dwa razem ze skłonem na lewo, a więc znowu pod tylnymi ściankami, trzy oczka prawe, jeden narzut, dwa prawe, narzut, trzy prawe i dwa razem ze skłonem w prawą stronę.
Kolejny raport, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, trzy prawe, narzut, dwa prawe, narzut, trzy prawe i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. I ostatni nasz drut. <clears throat> Dwa razem ze skłonem na lewo, trzy prawe, narzut, dwa prawe, narzut, trzy prawe znowu i ostatnie dwa oczka razem pod przednimi ściankami. Zrobiliśmy pierwsze okrążenie, rozpoczynamy drugie, znowu dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, następnie mamy dwa prawe oczka, jeden narzut i cztery prawe. Narzut, dwa prawe i dwa razem skłon w prawą stronę. Kolejny drut, dwa razem ze skłonem na lewo, dwa prawe, narzut, cztery prawe, narzut, dwa prawe i dwa razem na prawo. Dwa prawe tu są. Narzut, cztery prawe i pod przednimi ściankami. I ostatni raport w drugim rzędzie, dwa razem skłon w lewą stronę, dwa prawe, narzut, cztery prawe, narzut, dwa prawe i dwa razem na prawo.
Mamy w tej chwili trzecie okrążenie. Rozpoczynamy znowu dwoma oczkami razem pod tylnymi ściankami. <clears throat> Jedno prawe, narzut i 6 prawych. Narzut, jedno prawe i dwa razem ze skłonem w prawą stronę. Kolejny, dwa lewe, jedno prawe, narzut, 6 prawych. Narzut, jedno prawe i dwa razem. I ostatni raport i dwa oczka razem w prawą stronę. Zrobiliśmy teraz trzecie okrążenie, 4 raporty. Jesteśmy w czwartym okrążeniu i znowu na początku mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami robimy jeden narzut i 8 oczek prawych. 3, 4, 8, narzut, dwa oczka razem w prawą stronę. Kolejny raport, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, 8 prawych. I ósmy, narzut i dwa razem ze skłonem w prawą stronę. Następny raport, narzut, 8 prawych.
8, narzut dwa razem na prawo. I jeszcze jeden ostatni już raport, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, 8 prawych, narzut i dwa razem na prawo. Zrobiliśmy czwarte okrążenie i teraz rozpoczynamy piąte okrążenie. Na początku teraz mamy jedno oczko prawe, nie rozpoczynamy dwoma razem, tylko jednym prawym. Następnie robimy jeden narzut. Kolejne trzy oczka, przepraszam, trzy oczka przerabiamy na prawo. Następnie mamy dwa oczka razem pod przednimi ściankami, skłon w prawą stronę, dwa oczka razem pod tylnymi ściankami, skłon w lewą stronę. Raz, dwa, trzy prawe, narzut i oczko prawe. Powtarzacie wasze raporty. Znowu jedno oczko jest prawe, narzut, trzy prawe, dwa razem skłon w prawą stronę, dwa razem skłon w lewą stronę. Trzy prawe, narzut, jedno prawe. Prawe oczko, narzut, trzy prawe, dwa razem skłon w prawą stronę, dwa razem skłon w lewą stronę. Trzy prawe, narzut i ostatnie prawe. I jeszcze jeden raport, jedno prawe, narzut, trzy prawe, dwa razem skłon w prawą stronę, dwa razem skłon w lewą stronę, trzy prawe, narzut i prawe. Mamy teraz siódme okrążenie, pierwszy raport. Rozpoczynamy dwa oczka prawe, raz i dwa. Robimy jeden narzut, dwa prawe, dwa razem skłon w prawą stronę i dwa razem skłon w lewą stronę. Dwa prawe, narzut i jeszcze raz dwa prawe. Kolejny raport, dwa oczka na prawo, raz i dwa, narzut, dwa prawe, dwa razem skłon w prawą stronę, dwa razem skłon w lewą stronę, dwa prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem, dwa razem, dwa prawe, narzut i dwa prawe. I jeszcze jeden ostatni raport przerobimy razem. Jedno prawe, drugie prawe, narzut i znowu jedno na prawo, drugie na prawo, dwa razem w prawą stronę, dwa razem w lewą stronę, jedno prawe, drugie prawe, narzut i dwa prawe. To był teraz, było szóste okrążenie, przepraszam. To było szóste okrążenie. Jesteśmy teraz w siódmym okrążeniu i rozpoczynamy trzy oczka prawe, narzut jedno prawe, dwa razem na prawo, dwa razem na lewo, jedno prawe, narzut, trzy prawe. Te narzuty, które Wam się tutaj pokazują z poprzednich okrążeń, pamiętajcie, żeby je przerabiać na prawo, wsuwając prawy drut. Zobaczcie, tu mamy narzut z poprzedniego okrążenia pod przednią ściankę, tak? To było teraz trzecie, robimy jeden narzut, jedno oczko prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, jedno prawe, narzut i trzy oczka prawe. Trzy prawe, narzut, jedno prawe, dwa razem w prawo, Czekajcie, bo chyba zgubiła dwa razem, jedno prawe. Nie, myślałam, że zgubiłam oczko. To były dwa razem w prawą stronę, teraz są dwa razem w lewą stronę. Już się wystraszyłam, że zgubiłam gdzieś tam oczko. Jedno oczko prawe, narzut i trzy prawe. I mamy ostatni raport w siódmym okrążeniu. Trzy oczka na prawo, narzut jedno prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, a więc pod przednimi ściankami, dwa razem ze skłonem w lewą stronę pod tylnymi ściankami, jedno oczko prawe, narzut i trzy prawe. To było teraz siódme okrążenie i jesteśmy teraz w ostatnim, ósmym okrążeniu. Rozpoczynamy. Cztery oczka prawe, 2, 3 i 4. Robimy jeden narzut, dwa oczka razem na prawo, dwa oczka razem na lewo. Narzut, cztery prawe. I jeszcze raz cztery prawe, narzut dwa razem na prawo, dwa razem na lewo. Narzut, cztery prawe. Cztery prawe. O, zaczynają być głośne mewy. Narzut i cztery prawe. Ostatni nasz raport, czwarty drut, przerabiacie również tak jak te trzy poprzednie. Trzy prawe, narzut, dwa razem w prawo, dwa razem w lewo, narzut i cztery prawe. W sumie to wszystko, moi drodzy. Tak jak powiedziałam, ten szkic, ten wzór możecie wykorzystać dla waszych wszystkich projektów, które będziecie robili na okrągło. Jeżeli chcecie robić coś w rzędach tym wzorem, to wczorajsze wideo Wam to pokazuje, jak możecie to robić.
Życzę Wam miłego dnia i serdecznie Wam dziękuję za to, że znowu gościliście na moim kanale. Już dzisiaj serdecznie zapraszam na kolejne moje wideo. Do usłyszenia. Cześć.